Witajcie w kolejnym odcinku Gier z Kiosku. Dzisiaj pokażę wam prawdziwe złoto. Grę, którą póki co uważam za najlepszą w tym cyklu. Grą tą jest symulator demolki, czyli polska wersja gry Demolition Company z roku 2010, w której wcielamy się w pracownika firmy rozbiórkowej. Zaczynamy skromnie, od przejścia samouczka. W pierwszej misji poznajemy młot dwuręczny. I tu pierwsze pozytywne zaskoczenie. System zniszczeń pozwala na wybijanie pojedynczych cegieł w murze. Gdy dziura w ścianie będzie wystarczająco duża, ściana zawali się w przyjemnej animacji z fizyką wspieraną technologią Nvidia PhysX. W drugim samouczku poznajemy mini koparkę. Pozwala nam ona niszczyć sprawniej małe obiekty, ale jest też dosyć ciężka w sterowaniu. Po tych dwóch lekcjach osiągamy poziom pierwszy i wreszcie możemy zacząć pierwsze prawdziwe zadanie. Naszym celem jest wyburzenie paru ścian w budynku za pomocą młota. Ten panel w dolnym rogu wskazuje nam ilość zarobionych pieniędzy, pozostały czas, pasek postępu w zadaniu oraz pasek, którego zapełnienie powoduje, że zlecenie kończy się niepowodzeniem. Do tego ostatniego jeszcze wrócę. Jeśli wyrobimy się w zadanym czasie, to przy podsumowaniu otrzymamy bonus czasowy, który da nam trochę jeszcze pieniędzy. Dodatkowe pieniądze możemy też zdobywać, zbierając leżący na mapach złom. Po co nam pieniądze? Ano w drugim zleceniu potrzebny jest nam młot udarowy. Tego musimy kupić za własne pieniądze, żeby w ogóle rozpocząć pracę. Naszym zadaniem jest wyburzyć mały kawałek budynku na jego dachu. I tu możemy zaobserwować po raz pierwszy działanie tego śmiesznego paska na samym dole. Jeśli jakikolwiek kawałek budynku spadnie nam z dachu na ziemię, to pasek zacznie się powoli napełniać. Zapełnienie całego paska przerywa zlecenie. I tak właśnie toczy się cała gra. Rozwijamy swoją firmę rozbiórkową, przechodzimy samouczki i zyskujemy coraz to nowsze narzędzia do rozwałki, takie jak dynamit, kula do wyburzania, czy takie coś z wbudowanym młotem udarowym. Naprawdę aż chce się grać. Dodatkowo sama grafika też jest dość ładna. To, co widzicie, to gra odpalona na dość niskich ustawieniach graficznych ze względu na sprzęt, na którym to przechwytywałem, ale na wysokich ustawieniach gra wygląda świetnie. Co do technikaliów, to nie mam zbytnio o czym mówić. Gra chodzi dobrze, nie natrafiłem na żadne dziwne błędy. Jak wspomniałem wcześniej, gra obsługuje technologię Nvidia PhysX, dlatego dobrze mieć podczas grania grafikę Nvidia, przynajmniej serii 8000 oraz chociażby i3 albo Core Quada. Gra posiada obsługę modyfikacji, które możemy zaaplikować do gry i w ten sposób dodać nowe pojazdy i narzędzia.
Gra dostępna jest na Steamie, ale tylko w swojej oryginalnej angielskiej wersji językowej. Jeśli chcecie zdobyć wersję polską, to musicie się udać na Allegro i upolować wersję pudełkową. Ta ma również wbudowane zabezpieczenia antypirackie, które wymagają płyty w napędzie podczas gry. Jeżeli nie chcecie się bawić w kraki, to warto mieć to na uwadze, zwłaszcza że na przykład taki Windows 10 może mieć z tym problemy. Moim zdaniem jedyne, na co cierpi ta produkcja, to brak trybu multiplayer. Naprawdę chciałbym zobaczyć tę produkcję z sieciowym czy nawet lanowym multikiem, gdzie w kilka osób można by rozbierać budynek. Zarówno w trybie rywalizacji, kto szybciej zburzy większą część budynku, jak i w trybie kooperacji, gdzie nasze wysiłki byłyby oceniane razem. A nie wydaje mi się to jakoś niezwykle trudna do zaimplementowania funkcja, skoro nawet takie Taxi Challenge Londyn posiadało tryb wieloosobowy. Ciekawy jest opis wersji Steamowej, albowiem ta opisuje nam obsługę wielu joysticków naraz. Zgaduję, że chodzi o sterowanie jak najbardziej zbliżone do prawdziwej maszyny, ale niestety nie posiadam chociażby jednego pecetowego joysticka, aby to sprawdzić. No i to by było na tyle. Gra ta to naprawdę było jedno z moich najlepszych wrażeń growych w tym roku. Jednocześnie było jednym z tych, którego uwiecznienie tym materiałem wideo zajęło najwięcej czasu i było chyba najbardziej uciążliwe.